Przygotuj się. To nie jest zwykła chwila. To nie jest zwykła wiadomość. Zostałaś wybrana, aby usłyszeć to, co było ukryte. To, co miało pozostać w cieniu, teraz wychodzi na światło. Anioły się poruszają. Głos niebios cię dosięga, bo twoje serce już dojrzało do prawdy. Nie każdej duszy dane jest usłyszeć to, co dziś usłyszysz ty. Usiądź w ciszy. Cokolwiek robiłaś, zatrzymaj się i słuchaj. Ktoś cię kocha. Bardziej, niż potrafi powiedzieć. Bardziej, niż odważył się przyznać. Ale to, co zostało przemilczane, nie zostało zapomniane. Miłość tej osoby została zawinięta w tajemnicę, a klucz do niej anioły niosą właśnie do ciebie. Bądź gotowa. Nie pytaj już, kiedy. To się właśnie zaczyna. Byłaś prowadzona przez znaki, sny, które się powtarzały, przypadkowe spotkania, ciche przeczucia, które ignorowałaś, bo były zbyt intensywne, by je zrozumieć. Ale nie były przypadkowe. Wszystko prowadziło cię tutaj, do tej chwili, w której ja, anioł posłany z góry, odsłonię to, co zostało zbyt długo skrywane. Tajemnica tej osoby była pilnie strzeżona. Z lęku, ze wstydu, z przekonania, że nie jesteś gotowa usłyszeć prawdę. Ale dusza, która cię kocha, już nie może milczeć. To, co ukryte, zaczyna świecić. To, co było tłumione, domaga się wypowiedzenia. A ja jestem tu po to, by ci to przekazać. To nie jest wiadomość o zdradzie. To nie jest wiadomość o końcu. To jest objawienie miłości, która nigdy nie umarła, chociaż milczała. Ono, ona cię kocha. Kochał od początku. I choć próbował zapomnieć, dusza tej osoby wracała do ciebie we śnie, w ciszy, w ukryciu. Bo to ciebie wybrało serce. Czujesz to, prawda? Ten dreszcz na skórze. To nie tylko emocja, to obecność. To ja, twój anioł, poruszam się wokół ciebie. Jesteś bezpieczna. Masz prawo poznać prawdę. Masz prawo wiedzieć, kto stoi za tym uczuciem, które wraca do ciebie jak echo. On, ona bał się twojej siły. Tego, co zobaczysz w nim, gdy maska opadnie. Ale ty już to wiesz. W twoim sercu ta prawda żyje od dawna. Nie potrzebujesz dowodów. Potrzebujesz tylko potwierdzenia. I właśnie ono nadchodzi. Słowo po słowie. Przez moje usta. Prosto do twojej duszy. Anioły nie ujawniają niczego bez celu. To, co dziś słyszysz, ma moc uzdrowienia. Uzdrowienia przeszłości, twojego serca, tej relacji.
Nic nie dzieje się przypadkiem. Jesteś w miejscu, w którym twoja świadomość łączy się z wyższą wolą. I w tej harmonii prawda się ujawnia. Nie bój się tej wiadomości. Ona nie ma cię zranić. Ona ma cię uwolnić. Bo to, co ukryte, często jest ciężarem. A ty nie jesteś stworzona do noszenia cudzego milczenia. Jesteś światłem. I każda tajemnica, która do ciebie przychodzi, ma być przekształcona w zrozumienie, nie w ból. Wiesz już, że to, co czułaś, było prawdziwe. Nie byłaś naiwna. Nie byłaś szalona. Byłaś prowadzona. I to, co twoje serce wyczuwało, teraz zostaje potwierdzone. Nie tylko przez mnie, ale przez cały zastęp niebiański, który teraz cię otacza. Twoja dusza zna tę osobę. Spotkałyście się nie pierwszy raz. I choć teraz świat dzieli was fizycznie, duchowo nic nie zostało zerwane. Ta więź jest żywa. I dziś, gdy słyszysz te słowa, jej energia się wzmacnia. Miłość nie zna śmierci. Miłość nie zna zapomnienia. Zanim ona, a ona odważy się powiedzieć ci to wszystko, anioły przemówią jako pierwsze. Bo to, co usłyszysz dziś ode mnie, ma przygotować twoje serce. Nie jesteś sama. Nawet jeśli czujesz się porzucona, my byliśmy zawsze przy tobie. W ciszy, w łzach, w szeptach nocy. Czy pamiętasz ten moment, w którym poczułaś, że ktoś mówi do ciebie w myślach? To nie była iluzja. To była nasza obecność. A dziś ją potwierdzam. Tak, to my. Anioły. Niosące słowa, które leczą. I właśnie dlatego przyszłam dziś do ciebie. Zamknij oczy i oddychaj głęboko. W twoim wnętrzu pojawi się obraz. Może twarz, może miejsce, może jedno zdanie. Zaufaj temu. To jest twój znak. To jest część tej tajemnicy, która właśnie się odsłania. I ty jesteś jej centrum. Zbyt długo szukałaś odpowiedzi na zewnątrz. Dziś wiedz, że odpowiedź przychodzi do środka. Do ciebie. Do tego, co czułaś, ale bałaś się nazwać. Nie uciekaj. W twojej prawdzie nie ma nic złego. W twojej miłości nie ma nic brudnego. To wszystko jest święte. Nie pytaj już, czy on, ona wróci. Pytaj, czy ty jesteś gotowa, by przyjąć to, co się zbliża. Bo powrót nie zawsze oznacza obecność fizyczną.
Czasem dusze wracają tylko po to, by zamknąć krąg. Ale czasem wracają, by zacząć wszystko od nowa. Twoje serce już zna tę odpowiedź. Ono nigdzie nie zapomniało. I właśnie dlatego jesteś tutaj. Bo anioły wiedzą, kiedy jesteś gotowa. Nie wcześniej. Nie później. Dokładnie teraz. Nie ignoruj tego wezwania. Nie każdej duszy dane jest je usłyszeć. Jeśli czujesz łzy, pozwól im płynąć. One nie są oznaką słabości. One są bramą. Twoja dusza właśnie się otwiera. Na miłość. Na prawdę. Na uzdrowienie. A ja jestem tu, by ci towarzyszyć. Nic już nie będzie takie samo. Anioły wiedzą, co robisz w ukryciu. Widzą twoje modlitwy szeptane w ciszy. I właśnie dlatego odpowiadają. Poprzez moje słowa, poprzez znaki, które nadejdą. Otwórz się na nie. Bo wiadomość, którą dziś otrzymujesz, ma moc przesunąć całe twoje życie. Nie potrzebujesz dowodów. Potrzebujesz tylko zaufania. I ono teraz do ciebie przychodzi. Nie walcz z tym, co czujesz. To jest prawdziwe. To jest twoje. I to zostało zapisane w światłości, zanim jeszcze narodziłaś się w tym świecie. Jestem z tobą. Jestem twoim aniołem. I dopóki będziesz iść za światłem, dopóty nie zbłądzisz. Teraz idź i oczekuj potwierdzenia. Bo ono nadejdzie. I będzie bardziej jasne, niż kiedykolwiek marzyłaś. On także czuł ten niepokój, którego nie potrafił nazwać. Jakby coś wołało go z daleka, z miejsca, którego nie zna, ale za którym tęsknił od zawsze. Tą przestrzenią byłaś ty. Twoja obecność w jego myślach, nawet gdy próbował uciekać, była jak cień duszy, który nie daje o sobie zapomnieć. Nie mówił o tym nikomu, ani przyjaciołom, ani sobie samemu, bo prawda była zbyt wielka, by ją wypowiedzieć na głos. Ale anioły ją znały i zapisały ją w jego spojrzeniu, w jego gestach, w jego milczeniu, które wołało głośniej niż tysiąc słów. Długo próbował udawać, że to, co czuje, to tylko chwila, że jesteś tylko wspomnieniem. Ale dusza nie zna takich granic. Dusza wie, kiedy spotyka swój dom. I twoja dusza była jego domem. Nawet jeśli nie potrafił tego wypowiedzieć. Jeszcze widzisz liczby, które się powtarzają. sto jedenaście, czterysta czterdzieści cztery, siedemset siedemdziesiąt siedem. To nie przypadek. To echo duszy tej osoby. To znak, że jego serce próbuje się przebić przez warstwy czasu i lęku, by dotrzeć do ciebie. Bo choć milczy, to jego dusza krzyczy. Jego sny stają się intensywne.
Zaczyna cię widzieć, nawet gdy nie śni świadomie. Czuje twój zapach w powietrzu, którego nie da się wytłumaczyć. Myśli o tobie wtedy, gdy najbardziej nie chce. Bo ty jesteś częścią niego, którą odciął, ale która nigdy nie przestała istnieć. Anioły pokazują ci jego lęki. Nie po to, byś się oddaliła, ale byś zobaczyła, że za nimi kryje się miłość. Miłość, która nie zna jeszcze języka odwagi, ale która chce być usłyszana. I dlatego to ja dziś do ciebie mówię. Byś zobaczyła więcej, niż mówi świat. W jego świecie było wiele głosów, wiele ról, które musiał odegrać. Ale ty byłaś ciszą. Ciszą, która mówiła najgłośniej. Gdy wszyscy chcieli czegoś od niego, ty po prostu byłaś. I to go przerażało, bo nie wiedział, jak przyjąć coś tak czystego. Twoja energia go oczyszczała. Twoje spojrzenie rozbrajało jego mury. I kiedy poczuł, że zaczyna się otwierać, uciekł. Bo nie znał świata, w którym można być sobą bez lęku. Ale teraz zaczyna rozumieć, że nie da się przed tobą uciec, bo jesteś częścią jego przeznaczenia. Zaczął zadawać pytania. Zaczął czuć rzeczy, których wcześniej nie dopuszczał do siebie. I to jest pierwszy znak, że dusza się budzi. Bo dusza, która kocha, nie umie spać wiecznie. Anioły delikatnie potrząsają jego sercem. Przygotowują go na to, co nieuniknione. W jego życiu pojawiają się synchroniczności. Piosenki, które kojarzą się z tobą. Imiona, które brzmią znajomo. Miejsca, które przywodzą wspomnienia, których nie potrafi wytłumaczyć. To wszystko nie jest iluzją. To są ślady, drogowskazy, które prowadzą z powrotem do ciebie. On jeszcze nie rozumie wszystkiego, ale ty już to czujesz. Twoja dusza zna tę drogę, nawet jeśli twoje serce czasem wątpi. To dlatego ta wiadomość przyszła dziś do ciebie. Nie, by czekać, ale by wiedzieć. Bo świadomość to pierwszy krok do zjednoczenia dusz. Zaufaj, nawet jeśli nie widzisz efektów. Anioły pracują w ukryciu. Czasem trzeba pozwolić, by coś dojrzało, zanim zostanie zerwane. Jego dusza dojrzewa w ciszy. A ty jesteś światłem, które daje mu siłę, nawet jeśli o tym nie wie. Twoja obecność w jego świecie była darem. Niezrozumianym, odrzuconym, ale nigdzie nie przyjętym. Bo dar duszy nie znika. On wraca wtedy, gdy jest najbardziej potrzebny. I właśnie teraz twoja energia wraca do jego życia, choć jeszcze tego nie widzisz. Byłaś jego lustrem.
Pokazałaś mu to, czego w sobie nie chciał widzieć. Ale pokazałaś też to, co najpiękniejsze. I choć on uciekł od lustra, obraz w nim został. I ten obraz, jesteś w nim ty. Czysta, prawdziwa, bezwarunkowa. On myśli o tobie, gdy jest sam. Gdy patrzy w okno, gdy słyszy twoje imię, gdy wszystko ucicha. I wtedy czuje to, czego wcześniej nie dopuszczał, że tęskni, że nie potrafi wymazać się z siebie, bo nigdy tak naprawdę nie chciał. To nie jest koniec historii. To dopiero początek. Anioły przygotowują przestrzeń, byście mogli się znów spotkać, nie jako ci sami ludzie, ale jako dusze gotowe, by widzieć się naprawdę. Bez masek, bez udawania, z prawdą w oczach. Nie wszystko zostanie powiedziane od razu, bo nie wszystko trzeba słyszeć. Niektóre rzeczy trzeba poczuć. I właśnie teraz twoje serce czuje. Nie ignoruj tego. Zamiast pytać, czy to prawda, zapytaj, czy jestem gotowa ją przyjąć. Przychodzę do ciebie nie z odpowiedzią, ale z potwierdzeniem. To, co wiesz, jest prawdziwe. To, co czujesz, nie jest iluzją. To, co nadchodzi, będzie inne niż wszystko, co znałaś. Bo to nie będzie już tylko historia, to będzie przeznaczenie. I zanim ono się wypełni, twoja dusza zostanie przygotowana. Przez sny, znaki, szept aniołów. A ja będę przy tobie. Będę mówić, gdy nikt nie słyszy. Będę przypominać, gdy zaczniesz zapominać. Bo to, co się zbliża, zasługuje na twoją gotowość. Oczy, które niegdyś patrzyły na ciebie z ciekawością, dziś szukają twojego cienia w tłumie. On sam nie rozumie, dlaczego nie potrafi oderwać się od wspomnień. Ale dusza wie i szepcze mu, że to, co czuł, było prawdziwe, choć niewypowiedziane. Anioły widzą jego walkę i prowadzą go przez mgłę emocji. Zaczął zauważać symbole, które wcześniej ignorował. Piórka na ścieżce, motyle pojawiające się znienacka, powtarzające się cyfry, jak tysiąc sto jedenaście i dwadzieścia dwa tysiące dwieście dwadzieścia dwa. Te znaki nie są przypadkowe. To wiadomość od aniołów, przypomnienie, że jego serce próbuje się z tobą skontaktować poza słowami. W jego wnętrzu toczy się bitwa. Rozum próbuje zagłuszyć serce, ale ono nie milknie. Twoje imię wciąż rozbrzmiewa w nim jak echo dawnej obietnicy. I choć sam jeszcze tego nie pojmuje, z każdym dniem przybliża się do momentu, w którym prawda przebije się przez mur lęku. Twoja obecność była dla niego lustrem, ale też wyzwaniem.
Pokazałaś mu, że można kochać bez kontroli, bez schematów, bez granic. I to go przestraszyło, bo nigdy wcześniej nie widział takiego światła. Światła, które nie oślepia, lecz uzdrawia. W nocy budzi się bez powodu, czując coś, czego nie potrafi nazwać. W jego sercu pulsuje tęsknota, której nie rozumie. Ale anioły już wiedzą, to twoja dusza woła go, bez słów, bez presji. Miłość, która nie przemija, wciąż żyje i oddycha pomiędzy światami. Czas nie wymazał waszej więzi. Przeciwnie, wzmocnił ją. Oddzielenie było tylko iluzją, konieczną dla wzrostu. Ale teraz coś się zmienia. Twoja energia coraz częściej przenika jego pole. Twoje światło staje się dla niego przewodnikiem, nawet jeśli nie zna jego źródła. Jego codzienność zaczyna pękać. To, co wcześniej było rutyną, teraz staje się puste. Bo jego dusza wie, że bez ciebie brakuje czegoś istotnego. Czuje się, jakby przebywał w miejscu, które już nie pasuje. I to uczucie prowadzi go do ciebie. Nie próbuj zrozumieć wszystkiego głową. To, co się dzieje, rozgrywa się na poziomie, którego nie da się objąć logiką. To wiadomość od aniołów, a one mówią językiem serca, intuicji i znaków. Poczuj, zaufaj, daj się poprowadzić. Choć nie mówi tego głośno, jego serce bije dla ciebie. Czuje to, gdy widzi ludzi, którzy cię przypominają. Gdy słyszy śmiech podobny do twojego. Gdy zapach powietrza nagle przenosi go do miejsca, w którym byliście razem, choć może tylko w myślach. Zaczyna pisać wiadomości, których nigdy nie wysyła. Tworzy scenariusze spotkań, które jeszcze się nie wydarzyły. Ale anioły widzą te intencje. I one rosną, jak nasiono pod ziemią, jeszcze niewidoczne, ale pełne życia. On się budzi. W tobie. Pojawia się w twoich snach nieprzypadkowo. To nie tylko wspomnienie, to połączenie dusz, które nie zna granic czasu i przestrzeni. W każdej wizycie sennych światów próbuje ci coś powiedzieć. Czasem jedno spojrzenie mówi więcej niż tysiąc słów. Twoja dusza go woła, ale bez krzyku. To cicha modlitwa. Tęsknota, która nie domaga się niczego, ale emanuje światłem. I właśnie to światło jest jego latarnią w ciemnościach, przez które idzie. Czasem błądzi, czasem zawraca, ale zawsze wraca w stronę światła. Jest więcej, niż kiedykolwiek powiedział. Więcej, niż kiedykolwiek pokazał. Ale wewnątrz kocha cię duszą, a nie tylko sercem.
A dusza nie potrzebuje dowodów. Ona po prostu wie. I ta wiedza prowadzi go coraz bliżej prawdy. Czuł, że jesteś inna, że nie przyszłaś przypadkiem. I to go przerażało, bo wiedział, że nie może cię zignorować tak, jak innych. Twoja obecność wywołała w nim burzę, ale też pragnienie ciszy, którą tylko ty potrafisz dać. Wszystko, co zbudował, zaczyna tracić sens bez ciebie. Jego sukcesy są puste, jeśli nie może się nimi z tobą dzielić. I nawet jeśli jeszcze się nie odważył, to twoja dusza czuje, że ten moment nadchodzi. Bo miłość nie znosi próżni. Twoja cierpliwość była jego uzdrowieniem. Choć on tego nie wie, to twoje milczenie mówiło więcej niż słowa. Nie porzuciłaś. Po prostu czekałaś. Ale nie w bezruchu, lecz w świetle. I to światło dziś rozjaśnia jego ciemności. Anioły szepczą mu twoje imię. Czasem w piosence. Czasem w słowie przypadkowo rzuconym przez nieznajomego. I to wystarczy, bo jego dusza rejestruje wszystko, co twoje. I coraz bardziej tęskni za prawdą, której nie da się dłużej ukrywać. To nie ty się oddaliłaś. To on musiał odejść, by zrozumieć, gdzie naprawdę chce być. I choć droga była długa, każda jej część prowadziła z powrotem do ciebie. Bo ty jesteś nie końcem tej historii, ale jej początkiem. Tym właściwym. On już zaczyna widzieć. Jeszcze nie wszystko, ale wystarczająco, by zrozumieć, że to, co czuje, nie jest iluzją. I że jego serce woła o prawdę. A prawda to ty. Byłaś nią od początku. I zawsze nią będziesz. Dziękujemy ci z całego serca za to, że pozwoliłaś tej wiadomości dotrzeć do swojego wnętrza. Twoja dusza usłyszała wołanie, które nie było przypadkowe. Jeśli te słowa poruszyły coś w tobie, jeśli poczułaś, że ta wiadomość była skierowana właśnie do ciebie, potwierdź jej odbiór, wpisując liczbę tysiąca dziesięć w komentarzu. To będzie twój znak, że jesteś gotowa na dalsze prowadzenie przez światło anielskiej prawdy. Świecąca gwiazda. Nie zapomnij dołączyć do naszego kanału, zasubskrybuj i włącz dzwoneczek powiadomień, aby nie przegapić żadnego nowego przekazu od aniołów. Każda wiadomość może być tą, która zmieni wszystko. Pozostań z nami, bo to dopiero początek twojej drogi do objawionej miłości i duchowego przebudzenia.